Now, these borrowers cannot be so choosy. They have to take the money from who is willing to give it to them, and they have to pay higher interest to attract investors. So if you put your money into here, there is more risk, but they will pay you more. They will pay you ten percent interest for this risk. Now, I know that everybody has a different attitude towards risk, so I'm going to ask you first, how many people would put your money with Bank Secure, and how many people would put your money with Bank Risk? And to help me, I'm gonna ask my brother here and Chris. Uh,
A więc w tym drugim banku jego klienci nie mogą za bardzo grymasić, dlatego że no po prostu jak im ktoś te pieniądze pożyczy, to muszą się zgodzić na to, żeby płacić wyższe odsetki, no ale dzięki temu również, dzięki temu również i dochód w tym banku będzie większy, dlatego że ten dochód z inwestycji będzie wynosił dziesięć procent. No i teraz chciałem Państwa zapytać, kto z Was zdecydowałby się zainwestować swoje pieniądze w ten bank pewny, a kto w ten bank ryzykowny?
okay, so please raise your hand if you would put your money into Bank Secure. Raise your hand.
A więc kto chciałby włożyć swoje pieniądze, zainwestować w bank Secure?
Okay? Thank you. Um, now, how many people would put your money into bank, bank risk? Raise your hand.
Dobrze, a teraz ci, którzy by woleli większe ryzyko i, i w tym zainwestowali w tym drugim banku.
Okay, so now we have an additional situation here. Okay, now the next one,
Dobrze, teraz sytuacja się troszeczkę zmienia.
Uh, the government offers a guarantee for financial institutions. Okay, if you put your money into Bank Secure or Bank Risk, You need not worry about the losses. Somebody else will take the loss and you will take the gain, okay? So I would like to, to ask my uh, uh, helpers here to count again if this uh, should make any difference, okay? So please, for those, oh yeah.
A więc teraz sytuacja się zmienia, dlatego że rząd po prostu y, mówi instytucjom finansowym, my będziemy gwarantować waszą działalność, w związku z tym dla tych, którzy inwestują, nie ma ryzyka, czyli nie ma możliwości strat, jest tylko możliwość zysku. Czy w związku z tym, jeżeli mamy taką sytuację, to, to te straty to poniesie kto inny. Natomiast w związku z tym, kto z Państwa by teraz,
Okay, all those who would put your money into bank secure, uh, please raise your hand.
to kto by teraz inwestował w banku Secure, czyli tym pewnym?
Two, and over here, no one, okay. Now, all those who would put your money into bank risk, raise your hand.
A ci, którzy by zainwestowali w tym drugim banku?
Okay. Okay. Uh, well, uh, thank you. That's uh, quite interesting. I see that uh, you're all, uh, most are very eager to take advantage of the opportunity to take the higher interest rate, and of course, because somebody else will cover the, the risk in the next one.
Oczywiście.
Now,
Dziękuję bardzo, to było bardzo interesujące. Widać, że po prostu wszyscy chcą uzyskać te większe odsetki pod warunkiem, że kto inny będzie ryzykował.
um, what this means is that most people will take their money out of this kind of investment and put it into this kind of investment. And why not? Because the gain is enormous and there is no downside, no loss. It's all gain.
No i sytuacja będzie taka, że w efekcie z tego banku bezpiecznego większość ludzi wycofa swoje pieniądze i przeniesie do tego drugiego, prawda? Dlaczego? No bardzo proste. Nie ma możliwości strat, są tylko zyski, po prostu trzeba to wykorzystać.
It may have been a very good investment initially for those who were willing to take the risk and for those customers, but now it becomes malinvestment.
I pierwotnie mogła to rzeczywiście być bardzo dobra inwestycja dla tych, którzy chcieli podjąć takie ryzyko, natomiast w tej chwili możemy powiedzieć, że to jest taka chora inwestycja, czy zła inwestycja.
There is insufficient funding for this kind of customer, and there is an overabundance of, of businesses trying to satisfy these customers. Too many for these customers.
Przy czym tutaj sytuacja jest taka, że dla tych firm czy dla klientów tego banku Secure w tej chwili nie ma finansowania, oni nie mogą zaciągnąć pożyczek, natomiast dla y, tych klientów, czy po prostu jest dużo więcej środków, czy dużo więcej klientów y, w tym nowym, w tym drugim banku, prawda, którzy chcą korzystać z okazji.
The result is what we sometimes refer to as moral hazard. When you take away the loss and leave only the gain, people are encouraged to reckless behavior, something that they wouldn't do if they had to take both the responsibility for the gain and the loss. It's perfectly understandable.
No i tutaj pojawia się coś, co można określić jako zagrożenie czy ryzyko moralne, które jest związane z tym, że po prostu w sytuacji, kiedy ludzie mogą tylko zyskać, nie mogą nic stracić, oni się zaczynają zachowywać beztrosko, prawda? Gdyby wiedzieli, że mogą stracić, to czegoś takiego by nie zrobili. Natomiast jak ryzyka straty nie ma, zaczynają się zachowywać właśnie w sposób beztroski.
Now, the problem, of course, is that this is a very unstable bubble. There's far too many businesses for the number of customers over here. And as it starts to collapse, because there aren't enough customers for all of those businesses, they then seek out the, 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 the support, the, um, uh, the, the compensation for their losses. And they're often very generous with the political establishment, both in government agencies and the politicians who are setting the policy, in terms of rewards in of various kinds. And the government, of course, is receiving its money from the taxpayers, who then are expected to uh, be the, uh, the ones who will take the losses. And this is in, uh, in the form of a bailout. Okay? Uh, now, let's go to the next one. Oh, yes, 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 yes.
No i sytuacja taka oczywiście nie może długo trwać, bo taki bąbel czy taka bańka, prawda, tych złych inwestycji w którymś momencie się musi załamać, dlatego że będzie zbyt wielu na przykład tych, którzy by chcieli tego, z tego typu kredytów korzystać. No i w efekcie, prawda, sytuacja się zacznie zmieniać. No ale również tego typu instytucje są dość hojne, one hojnie wpłacają na różne fundusze polityczne czy, czy różnym politykom. No i w efekcie powoduje to, że politycy są dla nich przychylni, prawda? No i jeżeli się okaże, że rzeczywiście ponoszą stratę, no to wtedy dostają dotacje od państwa, czyli tak naprawdę te straty ponoszą podatnicy.
In nineteen eighty, there was uh, such a case of um, moral hazard that was generated In the United States, when the Congress increased the guarantee towards bank deposits by ten times, from ten thousand dollars to a hundred thousand dollars. And all the banks, even ones that were investing in very secure home mortgages, were encouraged, open up and go anywhere, you will have guarantees.
No i tak, tego typu sytuacja zagrożenia moralnego pojawiła się w Stanach w osiemdziesiątym roku, kiedy Kongres przyjął ustawę, która dziesięciokrotnie zwiększała kwotę gwarantowanego depozytu z dziesięciu do stu tysięcy dolarów. No i to również spowodowało, że tak powiem, wszyscy mogli przyjmować te depozyty i, i coraz więcej tych depozytów było składane.